Witam Państwa w niezależnej telewizji Ekovision TV. Mamy 12 dzień lipca, godzina 20. Zaczynamy informacje. Mija półmetek Narodowego Spisu Powszechnego Ludności i Mieszkań 2021. Spytaliśmy, jak nasze województwo wypada na tle kraju.
W kraju spisało się dotychczas 40% ludności, w regionie opolskim 46,5%, a więc jesteśmy najlepsi w tym spisowym rankingu.
Takim zdecydowanym liderem jest gmina Wilków, gdzie spisało się już niemal 75%, a ponad 60% spisało się jeszcze w kilku gminach, do których należą Polska Cerekiew, prawie 70%, następnie Biała, później Lubsza, Lubrza, Gorzów Śląski i Popielów.
Dużą rolę w tym sprawnym spisie odgrywają współpraca Urzędu Statystycznego z gminami, a także mobilne punkty spisowe pojawiające się na festynach i imprezach plenerowych.
Dobrym przykładem jest taki mobilny punkt spisowy przy Placu Wolności, który już od kilku tygodni cieszy się dużym zainteresowaniem i nawet są kolejki, tworzą się kolejki. Również od wczoraj zorganizowaliśmy taką wystawę plenerową, która będzie eksponowana we wszystkich miastach powiatowych i w kilku miejscach naszego miasta Opola do niemal końca sierpnia. I również dzisiaj przy Placu Jana Pawła II organizowany jest taki punkt mobilny przy tej wystawie.
W jakim celu dokonuje się tak szczegółowego spisu?
Spis jest podstawą określenia szeregu ważnych decyzji, podejmowania szeregu ważnych decyzji. Dostarcza informacji, których nie możemy pozyskać z innych źródeł. Między innymi to są informacje dotyczące gospodarstw domowych, rodzin, poziomu wykształcenia, niepełnosprawności, czy też narodowości, czy też wyznania religijnego, ale też z mocy prawa spis jest podstawą określania wielkości dotacji subwencji, również tych unijnych. W oparciu o wyniki spisu realizuje się polityki rozwojowe, również te dotyczące społeczności lokalnych, począwszy od szczebla międzynarodowego, bo z wyników spisu korzysta również ONZ, Eurostat i tak dalej, czyli Unia Europejska, ale też poprzez szczebel centralny, do tego na tym lokalnym kończąc, więc tak naprawdę staramy się przekonać społeczeństwo, że poprzez udział w spisie uzyskują oni realny wpływ na zmiany zachodzące w ich otoczeniu.
Narodowy Spis Powszechny jest obowiązkowy i zakończy się 30 września.
Punkt szczepień na COVID-19 na opolskim Toropolu rozpoczął swoją pracę 19 kwietnia. Zakończył z końcem maja. Co dalej z lodowiskiem? Czy będzie otwarte?
Opolskie sztuczne lodowisko wraca do normalności. Czuje się chłód. Błyszczy się także lodowa tafla.
Od dzisiaj praktycznie Toropol jest już gotowy dla wszystkich. Dzisiaj kluby wchodzą na taflę lodu. Są to kluby opolskie, m.in. Short Track, AZS Politechnika Opolska, są to kluby hokejowe, czyli Opole Hockey Club oraz MUKS Orlik Opole. Tak samo Piruet, czyli łyżwiarstwo figurowe będzie tutaj trenować od dzisiaj, natomiast od środy zapraszamy wszystkich Opolan na ślizgawki ogólnodostępne. W środy, w soboty oraz w niedzielę od godziny 17 do 18 tutaj na Toropolu będzie można się troszeczkę schłodzić. Tafla jest już zmrożona, ona w zeszłym tygodniu praktycznie od początku lipca była mrożona, także teraz jest już zupełnie gotowa i można z niej korzystać.
Kto więc będzie miał dość upałów, tego zapraszamy do oazy chłodu.
W miniony weekend w Dobrzeniu Wielkim odbył się zlot starych samochodów, motocykli i traktorów.
To już 14. zlot oldtimerów organizowany przez Gminne Zrzeszenie Ludowych Zespołów Dobrzeń Wielki, Stowarzyszenie Obrony Samorządności Na Swoim, wójta gminy Dobrzeń Wielki oraz marszałka województwa opolskiego.
Jest to cykliczna impreza robiona przez fanatyków tego sportu co roku, natomiast w zeszłym roku niestety nie było możliwości, aby się odbyła.
Można było podziwiać nie tylko stare, pięknie utrzymane samochody, ale także traktory, które były w czasach PRL-u symbolem rozwoju wsi.
Rozruch był bardzo ciężki, bo był bardzo w opłakanym stanie kupiony, nie? Także trzy dni było na samo uruchomienie go, żeby odpalił, nie? No a później po kolei trzeba było robić, nie? Hamulce, sprzęgło i tak dalej, nie?
Oglądać można było stare amerykańskie samochody, które przyciągały uwagę nie tylko swoimi gabarytami, ale także pojemnością silnika, która przekraczała 7 litrów. Można było podejść do jednośladów, na których wzorują się dzisiaj współczesne ścigacze, ale bez tej klasycznej sylwetki i obłych kształtów, które kiedyś przyciągały wzrok na drodze.
To już jest 14. zlot, aczkolwiek ubiegłoroczny się nie odbył. Odbyło się tak zwane motoognisko w skromnym 10-osobowym zachowaniem dystansu społecznego. No i ja to zaliczyłem jako 13. zlot, bo uważam, że trochę pechowy, covidowy, więc zaliczyłem. No i w tym roku niby 14.
Zloty oldtimerów zawsze cieszą się ogromnym zainteresowaniem, tak było i tym razem. Pogoda była piękna, stare pojazdy też, a i publiczność dopisała. Weekend w Dobrzeniu Wielkim zatem udany.
Wakacje to czas wyjazdów na urlopy. Na co trzeba zwrócić uwagę, aby bezpiecznie wyjechać i wrócić z niego do domu?
Pomimo licznych działań prewencyjnych problem alkoholu na polskich drogach utrzymuje się nadal. Praktycznie nie odnotowaliśmy żadnego dnia, w którym policjanci nie zatrzymaliby mniej niż 250 nietrzeźwych, nieodpowiedzialnych kierowców. Niekiedy są też takie dni, w których ta liczba wynosi blisko pół tysiąca. Tylko od początku tego roku policjanci zatrzymali blisko 49 tysięcy nietrzeźwych kierowców. Można by śmiało powiedzieć, że z potencjalnych zabójców drogowych. Kierowca, który kieruje samochodem po spożyciu alkoholu lub też innego działającego podobnie środka, stwarza bardzo realne zagrożenie bezpieczeństwa zarówno dla siebie, jak i innych uczestników ruchu drogowego. Dlatego tutaj apelujemy o wrażliwość społeczną i nigdy nie tolerujmy takiej sytuacji, kiedy na przykład widzimy, mamy informację, że taka osoba ma zamiar kierować. Nigdy do tego nie dopuśćmy. Zabierzmy kluczyki, czy też poinformujmy służby nawet alarmowe.
To wszystko w dzisiejszych informacjach. Ja żegnam się z Państwem i zapraszam na rozmowę przy oknie, którą poprowadzi Janusz Maćkowiak. Miłego wieczoru.
Dzień dobry Państwu. Dziś w rozmowie przy oknie o bezpieczeństwie nad wodą. Mamy upalne lato, a nie będę odkrywczy, jeśli powiem, że najpopularniejszym miejscem w taką pogodę są oczywiście brzegi rzek, jezior, wyrobisk, baseny kąpielowe. Gościem rozmowy przy oknie jest Andrzej Duda, Duduś, ratownik, członek zarządu Wojewódzkiego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego. Witam pana.
Dzień dobry Państwu.
Oczywiście chciałem zapytać, ile dramatów do tej pory zdarzyło się w regionie opolskim, a mamy tych wyrobisk, kamionek bardzo wiele, ale każdy dramat, każda tragedia jest, można powiedzieć, o jedną za dużo.
Jeżeli chodzi o tę tragedię, to tak. Ja nie lubię słowa statystyka, dlatego że za tym nic nie idzie. Ale gdy powiemy wypadek albo śmierć, to jednak bardziej głęboko do nas przemawia, jednak, że ta ludzka tragedia kogoś dotknęła i ktoś stracił kogoś najbliższego, więc rzeczywiście, tak jak pan redaktor mówi, lepiej mówić właśnie o nieszczęśliwych wypadkach, nieszczęśliwych zdarzeniach niż o statystykach, bo one może będą nam pozwalały jak gdyby no, mocniej zastanowić się nad tym, zanim cośkolwiek zrobimy.
Panie Andrzeju, podejrzewam, że na takich dzikich kąpieliskach jest o tyle wygodnie, że nikt nie krzyczy, nie upomina, nie ma ratownika, hulaj dusza piekła nie ma. Natomiast woda nie wybacza takich zachowań.
No i tutaj trudno się nie zgodzić z panem redaktorem. Tak jest. Właśnie to nasza taka buta, troszeczkę taka nasza Niechęć do tego, że ktoś nas upomni, powoduje, że wybieramy każdy inny akwen poza tym, gdzie są właśnie ratownicy. A szkoda, bo nie zawsze ten ratownik jest tą osobą, która jest naszym strażnikiem, jakby tak powiedzieć brzydko, tylko raczej to jest osoba, która może nam właśnie przemówić do rozsądku. Ona może zapobiec dalszemu postępowi czegoś, co już na przykład może nastąpić za chwilę, a my dzięki temu, że jest ratownik, że właśnie zagwiżdże albo podejdzie, tylko zwróci uwagę, możemy właśnie uratować albo zdrowie, albo życie nawet.
Oczywiście ja nie chcę powiedzieć, że na kąpieliskach strzeżonych możemy szaleć, bo jest ratownik, bo musiałby przy każdym kąpiącym stać ratownik.
<laughs> To oczywiście, że tak, ale jeżeli ludzie wchodzą zawsze przed wejściem na takie strzeżone kąpielisko, tudzież basen, jest regulamin, można się z nim zapoznać, a nawet trzeba się zapoznać, tak? Bo jeżeli mamy pociechy, małe, nieletnie dzieci, tam do 8 lat, do 13 lat, musimy pamiętać, że nie możemy spuścić ich z oka. Nie możemy ich spuścić na moment z oka, dlatego że one nie mają w ogóle żadnych hamulców, one nie czują żadnego strachu, więc one wchodzą do wody nawet tej, tam, gdzie nie powinny być.
A która grupa plażowiczów jest najbardziej oporna na wszelkie uwagi ratowników? Z jaką grupą plażowiczów macie najwięcej problemów?
Tu tak trudno byłoby generalizować, ale powiem tak, czasami, albo powiedziałbym może troszeczkę bardziej dosadnie, ciężko rozmawia nam się z mamusiami, tak? Mamusiami, które uważają, że jak jest ratownik, to nasze dzieci są już strzeżone i mam pilnować tej pani tego. Jeżeli przychodzimy i zwracamy uwagę i mówimy, wie pani co, ale musi pani być z dzieckiem tego, no przecież jest ratownik, przecież jesteście, pilnujecie. I to jest takie troszeczkę dla nas irytujące, że nawet kiedy zwracamy uwagę, to jest wielkie zdziwienie i oburzenie, że no jak to ratownicy są, to niech pilnują, przecież ona w tej chwili rozmawia przez telefon lub ewentualnie opala się.
No tak, a w takim tłumie dziecko wejdzie, zachłyśnie się wodą i gotowy dramat.
No panie redaktorze, no jeżeli na basenie jest załóżmy 6-7 ratowników z wieżą, a na terenie basenu jest 1000 osób, bo tak przypuszczałem, no to można sobie wyobrazić, ileż ten ratownik widzi. Tak naprawdę ratownik nie jest od pilnowania. Zajęcie ratownika i, że tak powiem, nasz fach polega na tym, żeby zapobiegać, czyli w momencie, kiedy widzimy, że ktoś zachowuje się w sposób taki irracjonalny albo mógłby doprowadzić do jakiegoś dalszego zdarzenia, to my już zapobiegamy. Nasza praca polega na zapobieganiu, a stopień ratownika i umiejętności nasze są wykorzystane tylko wtedy, kiedy właśnie ktoś przeceni swoje umiejętności.
Czyli co, jeśli siedzi grupa młodych ludzi, popijają sobie alkohol oczywiście powiedzmy, chłodzą się, to co, jeśli ratownik podejdzie i zwróci uwagę, panowie, absolutnie do wody, no to <laughs> oczywiście, że reakcja, co tam będziesz tam mówił, <laughs> my umiemy pływać.
Tak. Jest to poniekąd prawdą, ale powiem tak, mamy swoje sposoby, bo jeżeli tak grupa ludzi przychodzi do nas nad wodę codziennie i raz mnie nie posłuchają, drugi raz, a potem chcą od nas piłkę, bo gramy w siatkówkę, mamy boisko do piłki siatkowej, albo możemy pożyczyć jakiś sprzęt do zabawy w wodzie, bo taki też posiadamy, to wtedy oni są bardziej tacy karni i wtedy współpracują z nami. Tak raz można gdzieś tam gdzieś pominąć, ale jak się przychodzi stale, to jednak zdrowy rozsądek przeważa i raczej mamy współpracę już później.
Chcę pana poprosić o taki apel ratownika, człowieka doświadczonego, choć tych apeli przed sezonem, w czasie sezonu jest mnóstwo, no ale może ten poskutkuje, może uda nam się uratować jakiegoś szaleńca przed nieszczęściem?
No, myślę, że gdybym mógł użyć takich słów, to pierwsza rzecz, którą bym powiedział, to tak, że kiedy ulegniemy wypadkowi, naprawdę ulegniemy wypadkowi, to niech nam się nie wydaje, że śmierć to jest coś najgorszego, co nas może spotkać. To nie jest wcale najgorsze. Proszę mi wierzyć, że jeżeli uszkodzimy sobie kręgosłup i będziemy mieli niedowład czterech kończyn i będziemy przez całe życie w 100% zależeć od kogoś innego, to to nie jest nic porównywane z śmiercią. Ja wiem, że to może brzmieć cynicznie, ale wcale tak nie jest. Jeżeli jesteśmy uzależnieni od kogoś i nie możemy nic zrobić i ktoś musi koło nas chodzić, to jest niesamowite, jak jesteśmy bezwładni i żałujemy tego, głęboko żałujemy, że nie zrobiliśmy nic innego. Tak samo jest z górnymi drogami oddechowymi. Jeżeli ulegniemy uszkodzeniu, jeżeli nasze drogi oddechowe, górne drogi oddechowe ulegną i będzie dla nas oddychał respirator do końca życia, jesteśmy jak roślina.
Do tej kwestii wrócimy jutro w rozmowie z neurochirurgiem. A chciałem jeszcze z innej beczki pytanie. Jak wygląda kwestia ratowników? Bo podejrzewam, że Morze Bałtyckie, kąpieliska, kurorty zagraniczne są ogromną konkurencją i żeby skompletować zespół ratowników tu na miejscu, w regionie opolskim, nad wyrobiskami czy nad Balatonem, <laughs> wiem, że pan tam pracuje, jest chyba strasznie trudno.
Tak, jeżeli chodzi o brak ratowników chętnych do pracy, bo ratownicy są, oni kończą kursy co roku, mamy mnóstwo kursantów, ale oni nie chcą pracować w zawodzie. Przede wszystkim ogromna odpowiedzialność. Ogromna odpowiedzialność nałożona przez ustawodawcę i przez to, co na nas nakłada nasze obowiązki, które wynikają z naszej pracy. Ogromna odpowiedzialność i ludzie uciekają od tego, wolą pracować na akwaparkach, gdzie ta odpowiedzialność jest dużo mniejsza, mniejsza praca. Unikają właśnie morza, gdzie jest ciężka praca, ogromny wysiłek i na okrągło trzeba mieć oczy dookoła głowy. No i płace, przede wszystkim płace, bo za tym nie idzie. To tak jak z ratownikami medycznymi, jak naszymi kochanymi siostrami w szpitalach. One właśnie pracują ciężką pracę wykonują, a dostają za to po prostu nieadekwatne pieniążki.
Mówi pan, że nad Bałtykiem nie chcą pracować?
Proszę zobaczyć i niech pan wejdzie na internet. Moi zaprzyjaźnieni instruktorzy, którzy mają swoje bazy, na okrągło, nawet na 2 tygodnie, na tydzień proszą, żeby ktokolwiek wymieniać się, nie ma ratowników.
Nawet ta dziewczyna ratownika nie przyciąga młodych chłopaków?
O, to już pan Schubert może tylko powiedzieć, że to było kiedyś, to już nie minie, ale tak rzeczywiście jest. Minimalna płaca, rzeczywiście stawianie na oszczędności nie w tym miejscu, co trzeba. To powoduje, że po prostu mamy taki stan, jaki mamy i tą pracą dla ratowników jest bardzo ciężko.
Bardzo dziękuję. Andrzej Duda, ratownik, członek Zarządu Wojewódzkiego Wodnego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego, był gościem rozmowy przy oknie pierwszej części. Natomiast jutro będziemy rozmawiali o skokach do wody, na główkę oczywiście, i o dramatach, jakie bardzo często się rozgrywają. Radzę posłuchać doktora Zbigniewa Florczaka, neurochirurga, człowieka, który z takimi ludźmi, kiedy już dojdą do siebie, kiedy odzyskają przytomność, To wysłuchuję ich. Posłuchajcie Państwo, co ci młodzi ludzie często mówią, o czym Pan zresztą, Panie Andrzeju, wspomniał. To jest dramat, kiedy sprawny facet nagle okazuje się, że resztę życia spędza na wózku i jest uzależniony od kogoś. A zatem jutro ciąg dalszy o bezpieczeństwie nad wodą. Polecam i zapraszam.
Na program zaprasza Imex Piechota, producent Imex Peletu. Fotograficzne kalendarium Jurka Stemplewskiego. Polskie kobiety zaczęły uprawiać piłkę nożną na początku XX wieku. Gra miała charakter towarzyski. Dziś kopanie piłki odbywa się na znacznie wyższym poziomie. Nasz fotoreporter uchwycił słabą płeć na piłkarskim boisku w Opolu w 2002 roku. Mecz sędziowały trzy delikatne blondynki. Uwaga! Pierwszy gwizdek i ruszyły. Przy piłce Klara z drużyny niebieskich. Zadziorna, ambitna i bardzo skuteczna. I strzela! Czerwone na chwilę w opałach, ale piłkę ponownie przechwytuje drużyna niebieskich. Pojedynek Marianny z 14 i Laury z numerem 16. Sędzia liniowy z uwagą obserwuje zmagania zawodniczek. Przy piłce niebieskie. Szybki atak i czy będzie skuteczne wykończenie tej akcji? Jest bardzo mocny strzał i Aldonka broniąca bramki czerwonych przyjmuje uderzenie na klatę, aż koszulka uniosła się do góry. A koleżanki z drużyny komentują: dobrze, że obyło się bez kontuzji. A co robi trener? Nerwowo nie wytrzymuje, odpala kolejnego papierosa. Wracamy na boisko. Kolejna akcja. Tym razem piłkę przyjmuje Wanda. Zobaczyła Klarę, już jest na pozycji gotowej do ataku, ale czy piłka trafi do niej? Niestety, nagły zwrot akcji i czerwone atakują bramkarza, strzelają gola! Ale hola, hola! Słychać gwizdek sędziny. Tak nie można! Co to za skakanie na bramkarkę? To był atak na zawodniczkę, a nie na piłkę. Następnym razem będzie kartka. Jeszcze nie wiem jakiego koloru. Mam żółtą i czerwoną, a wolałabym purpurową i seledynową, komentuje sędzina prowadząca to emocjonujące spotkanie. Czerwone ruszają do ataku. Wściekłość widać po minach. Piękna główka, ale do bramki trochę daleko.
Sytuacja zmienia się jak w kalejdoskopie. Ruch na boisku ogromny, ale gdzie jest piłka? Gdzie i co kopać? No i mamy faul. Zawodniczka z numerem 14 skulona, obolała, kątem oka spogląda na sędzinę, ale urocza blondynka wbrew opinii taka naiwna nie jest i mówi wprost: wstawaj, nie udawaj, jeśli nie chcesz otrzymać upomnienia. Z kolei trener spokojnym krokiem idzie pocieszyć zawodniczkę, bo żeńska piłka nożna wymaga także ojcowskiej czułości. A na tej fotografii rezerwowe zawodniczki rozczarowane. Niestety nie będzie zmiany, zdaje się mówić jedna z nich. Po faulu grę wznawiają czerwone. Aldona z numerem 4. Ona ma kopa niesamowitego. Wali do bramki bez namysłu. Ale nie każdy taki bombowy strzał kończy się golem. Tym razem była rakieta, ale Panu Bogu w okno. Podśmiewają się obserwujące mecz koleżanki z drużyny. Mecz piłki nożnej kobiet na opolskim stadionie, rozegrany 19 lat temu, przeszedł do historii. Podobnie jak zakończone na Wembley Mistrzostwa Europy w piłce nożnej mężczyzn. Na program zaprosił Imex Piechota, producent ekogroszku Anmag Gold.
A ty zastanawiasz się nad tym, ile ważą twoje słowa? Może są tylko piękną iluzją, w którą chcesz wierzyć.
Pojawiasz się nagle, zupełnie przypadkiem, niosąc sobą jakąś treść. Bez zastanowienia, bez skupienia, wysyłasz weter, szereg liter. A ja naiwnie wciąż, nie mówiąc sobie dość, pokładam wiarę.
Z twoich słów, a jutro jak zawsze znów myśleć zacznę. Ile znaczy słowo, jaką wartość ma, ile prawdy da, tworzysz je na nowo. Ile wersji ma, która z nich to ta? Znam już na pamięć tę fabrykę zaklęć, w uszach słyszę każdy dźwięk. Jak stan obojętny, ciężki i mętny, czarujesz głowę, nim odpowiem nie. Nie myślałam, że uwierzę od nowa w te dwa głupie słowa. Ile znaczy słowo, jaką wartość ma, ile prawdy da, tworzysz się na nowo. Ile wersji ma, która z nich to ta? Ile znaczy słowo, jaką wartość ma, ile prawdy da, tworzysz się na nowo. Ile wersji ma, która z nich to ta?
Takt to coś, co jedni mają, a inni mogą sobie co najwyżej wystukać.